Was w kolejnym odcinku na tym kanale. To jest krótki, dokumentacyjny taki ala odcinek. Wczoraj dobiliśmy dwieście subskrypcji. Nie wiem jakim cudem. Przez tego shorta, którego nagrałem. To jest na pewno przez niego, bo on ma już chyba z dwa tysiące wyświetleń. Eee, ale tak czy siak, z tej okazji zaczynamy nową serię z Lego Fortnite. No w Battle, w ba, na Battle Royale e, na telefonie są mega lagi, ale będziemy grali w Lego Fortnite, który jest jeszcze bardziej moim zdaniem zaiste od Battle Royale. E, w tym momencie sobie aktualizuję, uruchamiam. Ech, po prostu widzowie, ja się aż popłakałem ze szczęścia. Czekałem, aż te subskrypcje ustaną, chyba dopiero o dwudziestej trzeciej przestały się nabijać. Praktycznie dwieście subskrypcji w jeden dzień, co mi tutaj, kurde. Ma mało procenta. No. Aktualizacja idzie. Ja się, widzowie, bardzo cieszę z tego, że mogę robić takie fajne rzeczy dla was. I mam nadzieję, że po prostu będzie wam się podobała ta seria. Ech, jeszcze raz wam bardzo dziękuję za te subskrypcje, naprawdę. Ech, jakby... Nie wiecie, ile to dla mnie znaczy, ale naprawdę znaczy dla mnie to wiele. A więc... No, naprawdę. I za niedługo też się pojawi następna seria. Nie powiem jaka. Ale wyczekujcie, wyczekujcie. W piątek już będzie z niej pierwszy odcinek. Tak. Tak, tak, tak. Będzie pierwszy odcinek już w piątek. O, już prawie dziesięć procent aktualizacji. Wiecie, na tele, ten telefon, na którym ja wam nagrywam filmy, on ma naprawdę słabą pamięć. Dlatego i tak to aktualizowanie trochę długo idzie, ale już się przyzwyczaiłem. Bo przy instalowaniu Fortnite'a, no to też tak było. Już raz sobie grałem w Lego Fortnite, no to jest przepiękna gra, widzowie.
Zaczynamy nową erę. Oczywiście spokojnie, spokojnie, spokojnie. W Minecrafta będziemy nadal grali. Bo właśnie, wbijcie na poprzedni film z Minecrafta, bo wykańczałem ten wieżowiec. No i powiem tyle, budowanie tego weba w Steve'a to tragedia była, ale wyszło ładnie. A więc mam nadzieję, że wam się też ten taki mini odcineczek, który w tym momencie nagrywam, podobał. Taki no... Dziękuję po prostu wam, nie no. Łezka wokół kręci. Jak ja patrzę na ten kanał. Nie wierzę, że my to zrobiliśmy, ale... Widzowie, żegnam was. Widzimy się w piątek około szesnastej. <sighs> No, do zobaczenia w następnym odcinku. Elo.